Bardzo serdecznie wszystkich zawodników turnieju sportowego w Miejskim Przedszkolu numer dwa. Witam drużynę pomarańczowych. Witam drużynę czerwonych. Witam drużynę fioletowych. Bardzo serdecznie też witam grupę zielonych. Witam grupę niebieskich. I najstarszych żółtych. Kochani, ale my dzisiaj gościmy w naszym przedszkolu wspaniałych gości. Wow, właśnie. To zaczniemy od tej telewizji. Do nas dzisiaj przyjechała telewizja AXAN, która będzie wszystko nagrywała i wasi rodzice będą mogli zobaczyć, jak dzielnie ćwiczycie. Bo sport jest potrzebny czy nie? No oczywiście, w zdrowym ciele zdrowy? No pewnie. I teraz słuchajcie, żeby nam się fajnie tu ćwiczyło, to zaprosiliśmy dzisiaj takich, wiecie, trenerów, fachowców. Witamy tutaj dzisiaj bardzo serdecznie pana Roberta Parząka z Akademii Piłkarskiej, pana Łukasza Mroczka z Akademii Piłkarskiej i naszego wspaniałego, cudownego absolwenta, wysportowanego jak nikt na świecie, Łukasza Kura. Chodź tu, Łukasz. Pomachajcie do Łukasza, chodź tu, Łukasz, na środek. On, słuchajcie, chodzi do naszego przedszkola, jak był taki, taki malutki. A teraz zobaczcie, jak urósł. No i słuchajcie, witamy jeszcze kolejnych absolwentów. Przedstawicie się?
Paweł Kuc.
Paweł Rytelku.
Mikołaj Kur.
A więc też nasi absolwenci i chłopcy należą do Akademii Piłkarskiej właśnie. Oni wam dzisiaj pokażą takie sztuczki, jakich my jeszcze nie widzieliśmy. No i usiądźcie, chłopcy. I na początku witałam telewizję, ale tak ogólnie, ale teraz chciałabym powitać bardzo serdecznie panią Monikę, która kiedyś w naszym przedszkolu miała dwóch synków. I oni naprawdę fajnie też ćwiczyli, i panią Klaudię, i pana Przemka. Pan Przemek też chodził do naszego przedszkola, jak był taki, taki malutki. Widzicie? A teraz jaki fajny, duży chłopak. No. To czyli wszyscy, którzy chodzą do przedszkola numer dwa, pięknie wyrosną. No.
A teraz oddaję głos już pani Eli, która nauczy Was okrzyku, czyli tak rozpoczniemy naszą dzisiejszą imprezę sportową.
My nie musimy się już uczyć, bo znamy ten okrzyk wszyscy, prawda? Wiwa sport, wiwa trud, w zdrowym ciele zdrowy duch.
No to dajcie czadu.
I ja myślę, że głośniej potraficie. Viva trud, zdrowe ciele, zdrowy duch. Kochani, na początek mała rozgrzewka, zapraszamy wszystkich do wspólnej zabawy przy piosence Gimnastyka.
Każdy mądry przedszkolaczek co dzień ćwiczy, biega, skacze. Ty też biegaj, skacz i ćwicz, gdy chcesz zdrowy, silny być. Zrób przysiad raz i dwa i podskocz hopsa. Dwa skłony do podłogi, w kolanach zginaj nogi, wyciągnij się do góry, tak jakbyś łapał chmury. Zrób kółko bioderkami, poruszaj paluszkami. Kiedy tylko rano wstajesz, baw się w gimnastykowanie. W zdrowym ciele zdrowy duch, więc nie żałuj rąk i nóg. Zrób przysiad raz i dwa i podskocz hopsa. Dwa skłony do podłogi, w kolanach zginaj nogi, wyciągnij się do góry, tak jakbyś łapał chmury. Zrób kółko bioderkami, poruszaj paluszkami. Gimnastyka jest wspaniała i dla ducha, i dla ciała. Każdy o tym dobrze wie, ćwiczy z nami więc co dzień. Zrób przysiad raz i dwa i podskocz hopsa. Dwa skłony do podłogi, w Zginaj nogi, wyciągnij się do góry, tak jakbyś łapał chmury. Zrób kółko bioderkami, poruszaj paluszkami.
A teraz zapraszamy szanowne jury do tego, żeby popatrzyło na konkurencję naszych najmłodszych i może zaczniemy od pani dyrektor, żeby pani dyrektor wylosowała pierwszą konkurencję.
Sprawdzamy tylko.
Tak, pan, pan Robert,
Łukasz też?
Łukasz też i jeszcze yy, pani Skibińska.
A ja będę dzisiaj y, tą, jak to się hostessą. O Boże, całe szczęście.
Pani dyrektor,
Myślałam, że z takim y, wykształtem się na hostessę nie załapię, ale widzicie, zawsze na każdego przyjdzie czas.
zapraszamy na krzesełko. Losujemy. Uwaga, kto będzie pierwszy?
O matko, jak myślicie, kto to będzie pierwszy? No, drużyna czerwonych. Krasnoludki. Przejście po ławeczce. Boże, matko, jakie trudne. Z woreczkiem na głowie. Uuu, tutaj patrzcie, że będzie obserwować. Czy to się wszystko uda? Ja myślę, że nasze przedszkole będzie kibicować, tak? To kibicujemy. Krasnoludki! Macie pięknie, plecki wyprostowane, super! O tak! O, pięknie, Antek! Teraz Gabrysia powolutku, chodź Gabrysiu, idzie Gabrysia do przodu, brawo! Pięknie! Ale świetnie, Sebastian, będzie się nadawał do drużyny piłkarskiej. Ale pięknie, Miłoszek, super! O, jak ślicznie Martusia, pięknie! Oskar też pięknie.
A teraz Michaś podąża. Pięknie! Troszkę spadł, ale to nie ma, nie ma, no, nie, nie trzeba się przejmować. Super! O, jak pięknie Zosia! Pięknie, brawo! No kibicujcie, krasnale! O, ale... Gabrysia super, dobrze Gabrysiu, to ale pięknie. O, Jaś jak pięknie, super Jasiu. O, i pan Robert, zobaczcie! Ojej, ojej, ojej! Ojej, patrzcie! Ale to ojej, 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 widzicie, to jest naprawdę trudne. Brawo! No to teraz jury się naradzi, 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 naradzi się i czekamy na motęka krasnoludków. Patrzcie, obserwujcie. Proszę o ocenę. Dzień same dychy! Brawo! No super, krasna. Co tak słabo zmniejszy brawo krasnalom? O tak. O, widzicie? Dla całej grupy krasnali, bo pan Robert Kuzma. Że to jest bardzo trudna konkurencja. Dostają kalendarz Akademii Piłkarskiej Nagrody, pani Jolu. Proszę. Brawo!
Viva sport, viva ruch,
Dobrze, a teraz losuję. Zbliżam się, robię czary, mary, nie patrzę i wylosowałam zielony. O, żeby było sprawiedliwie, grupa, grupa, grupa czterolatków. Ojej, ojej, jakie trudne, chyba, ja nie wiem, ja bym chyba nie dała rady. Skoki przez linę ściegiem krzyżykowym. Matko kochana! No teraz. Motylki! Motylki! Brawo! Pięknie, ale super!
Ale to super! Pięknie! A, a skacze! Ala! Ślicznie! A, a super! A zobaczymy teraz, czy pan... A wy teraz zobaczcie, pan Łukasz się rozgrzewa! I startuje jak należy. Raz, dwa, liczymy, trzy, cztery, pięć, sześć. A to teraz co? Jeszcze raz losuję, teraz już będę dobrze patrzeć. Idą, nie patrzę, ale losuję. Kolor mam jaki? Ale to nic nie oznacza, wiecie. Aha, nie, jak myślicie, która wygrywa kieruje się pod różowym? Słoneczka! Ojej, no konkurencja iście słoneczkowa. Rzut piłeczką do kosza. Zapraszamy Słoneczka. Czy Słoneczko gotowe? Gotowi? Starszaki? Proszę pomachać do mnie ręką na znak gotowości. Kibicować. Słoneczka! Ojej, patrzcie! No to wcale nie jest takie łatwe. I rzucamy piłeczką do kosza. Hop, brawo! No więc kibicujemy. Gotowi? Start! Słoneczka! Taka ciotka Michaszka. Jedna do drugiej. O tak. Głośno! Brawo! O tak, Monika łapie, dobrze.
Antek, proszę, tak jest! A musi być, co to się dzieje? Brawo! Karola, to do Kasia. Jeszcze raz, jeszcze raz. Jeszcze raz. O, brawo! Na pewno trening cieni mistrza. Brawo! Świetnie! Stasiu, teraz ty. Brawo! Ręka! Brawo! Wiktor! Jeszcze raz, Wiktor! Jeszcze raz! Brawo! Sandra! Sandra! Michaś, Michaś, chodź! Piłkę rzuć! Michaś! Piłeczkę jeszcze wrzuć! Chodź, Misiu, chodź! Rzucaj! O tak! Brawo! O jej! Przed swoim trenerem się trenował, widzicie? Brawo! Maciek! Maciek! Brawo! Ala! O, jak pięknie, Ala! Super! O, świetnie, Haniu! Teraz Michasia! Ale super! Brawo! Igor! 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 Jeszcze dobrze! Już, no. No i teraz zobaczcie, o! Pokaże nam tutaj nasz absolwent, jak super trzeba wykonać się. Brawo! Jest! Super! No to teraz Słoneczka obserwujcie, bo jury zaczyna burzliwe obrady. Pani Monika przekonuje, przekonuje, pan Łukasz macha rękami, ja po prostu nie wiem, co tu się dzieje, ale trzymajcie kciuki, proszę bardzo, prosimy o ocenę. Same dychy! Brawo! Super! Jeszcze raz, wiwat! Ruch! Prawy ruch! Poproszę teraz przedstawicieli grupy Słoneczka, bo pan Robert chce nagrodzić nagrodą specjalną, kalendarz sportowy. Super, więc jeszcze raz brawa dla Słoneczek!
A teraz wszystkie grupy wstają. Ja zaraz zobaczę, czy potraficie liczyć. Dziesięć podskoków do góry wszyscy. Jeden, dwa. Świetnie, siadamy. Bo teraz, słuchajcie. Ale czerwoni troszkę do tyłu, pani Jolu, troszeczkę czerwoni do tyłu. Żeby było miejsce, bo przed wami wspaniały pokaz w wykonaniu naszego absolwenta Łukasza Kura, słuchajcie. Patrzcie i obserwujcie, żeby być takim sprytnym jak Łukasz, trzeba codziennie ćwiczyć. I teraz popatrzcie, jakie cuda nam pokaże. Wow, można klaskać, dziewczyny, można piszczeć. O, proszę, zobaczcie. O, brawo, Pi! Wow! Jak się synu. O matko kochana! O ludzie! Ale super, co? To trzeba mieć siłę! Ojej, zobaczcie, zamiast noga chodzi na rękach. Odsuńcie się! Brawo! Pięknie, brawo! Widzicie? Kto by tak chciał rękę do góry? Popatrz, Łukasz, zobacz, wszyscy by tak chcieli. Brawo! Zobaczcie, na prośbę pani Eli. Okulary, Łukasz. Łukasz, okulary. Łukasz, okulary. Dzieci krzyczą, okulary! Widzicie, jakie bezpieczeństwo jest najważniejsze. Ale normalnie cisza. Ojej, ojej, ojej. Oj, oj, brawo! Świetnie, naprawdę super, Łukasz, dziękujemy Ci bardzo za ten wspaniały pokaz. A teraz losować? Czarny mały.
Ale oni jeszcze patrzą na Łukasza, dziewczyny chyba się zaczarowały. Hej, tu jesteśmy! Już czary magia, tu dziewczyny, ale wyglądają za Łukaszem. Łukasz, zobacz, ile masz tutaj wielbicielek już. Dziewczyny i chłopaki, losować? No to losuję, losuję, kręcę w tych karteczkach, wylosowałam, jaki kolor? Ale wiecie, że on nic nie oznacza, nie? Jeśli chodzi o koszulkę. No muszę przeczytać, co tu pani napisały. A jak myślicie, jaki tutaj kolor? Znaczy, kto to będzie teraz? Zielony, no właśnie, skąd wiedzieliście? Pani Aniu, ty, ty podglądałaś te karteczki? A, tak, tak. Słuchajcie, muchomorki przygotowują się. To są dzieci, które mają dzisiaj zielone koszulki. I teraz o demonstracji, jak to trzeba wykonać, poproszę chłopaków z Akademii Piłkarskiej, Roberta i Pawła i Mikołaja. Chłopaki pokażą, jak się skacze w worku. Obserwować, no i słuchajcie, kibicujemy. Muchomory, muchomory, start! Muchomory, muchomory, muchomory. Ej, krzyczymy, mucho! Marysia, Marysia, ej, brawo, Marysiu, super! Teraz Asia i Igor. Muchomory, muchomory. Brawo, wspaniale, super, ups, jest, świetnie. Teraz będzie Zuzia i Kubuś. Kuba i Zuzia. No, muchomory! Olcia i Olaf. Worek bierzemy ze sobą, muchomorki. Super. Ale ja nie słyszę, żeby starszaki kibicowały. Muchomory!
Burzliwe narady, przekonują się, machają rękami, co tu się dzieje? Nie chcą się zgodzić. Ojej, ojej, ojej. Tak, pan Robert tutaj mówi sześć, a ktoś mówi dziesięć, ktoś pięć. No zaraz zobaczymy werdykt. Tysiąc, aha! No to proszę bardzo, ocena jury. Prosimy o ocenę. Dziesięć! Tak.
Gratuluję. O! Gratuluję.
Nie, to nie Paweł, to Łukasz. Matko, w takich samych dresach. Boże drogi.
Chodźcie, zrobimy sobie zdjątko.
Dopiero się zorientowałam po tyle.
Chodźcie tutaj. Odwrócisz się do mnie? Chodź, o, o tu, chodź, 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 chodź. O, o tak to zrobimy. O tam się
Ale patrzcie, ale fajne będzie zdjęcie z panem Łukaszem. Patrzcie na panią babkę, czasami, o tak, tańczymy! Siadaj z nami teraz na przygody czas. Lecimy w kosmos na turniej sportowy. Jeszcze raz!
Głośnie!
Jeszcze raz! Dwójka jest silna! Dwójka potrafi konkurencję wygrać! Super! Kibicujemy! Biedronki!
I biegniesz. Brawo!
Biedronki! Biedronki! Zuza, Zuza!
Spokojnie, tak jak Mikołaj i Paweł, zbierzecie taką liczbę medali, a może i nawet więcej.
No i
Dla każdego, kto zdecyduje się pilnie trenować i ćwiczyć.
Pokażcie, co wygraliście!
Brawo! O, Zosia!
Zaczarowany magnes.
Podchodzimy. Chodź, Zosia, wracamy.
Zaczarowany. Można sobie przylepić coś w domu.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Zaczarowanym magnesem.
Kręć, no kurde, ktoś ucieka. Krzysztof. Brawo! I do trenera tutaj. O, do pani, pani dyrektor. O tak, brawo. O.
Zobacz.
Nie da się ukryć.
Brawo! Słuchajcie, on nie strzela.
Wow!
Kochani,
Gratuluję całej twojej grupy.
Motylki!
Pierwszy puchar, pięknie. Gratuluję, brawo dla motylków. Czekaj, się uśmiechnij do pani, pani pięknie. Ja już idę. Przekażesz jako kapitan, tak? Puchar swojej drużynie, czyli całej grupy. O. Dzień dobry. Bardziej widoczny jest.
Medale! Zobaczcie.